Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, 20 maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem: odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie z Ewangelii zwraca zdanie, które wypowiada Pan Jezus, który mówi: pokój mój zostawiam wam. Pan Jezus nie jest skąpcem, który coś dawkuje, który by nie chciał nam podarować czegoś na zawsze. Jego pokój, który nam daje, to jest pokój pozostawiony nam, to jest pokój, do którego mamy dostęp, to jest pokój, który mamy na wyciągnięcie ręki i po który zawsze mogę sięgnąć. Bo to jest pokój, który mi daje Pan na zawsze. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.